Dzień dobry, cześć. Późno wstałem. Ogarnąłem się, jest pół do jedenastej. Smutna wiadomość na dziś. Nasza córa jest chora, tak zachorowała. Ma coś z gardełkiem, więc Karolina szybko poleciała z nią do lekarza. Nie idzie dzisiaj do szkoły. Zaraz babcia przyjedzie się nią zaopiekować, żeby... Wiecie, jak to babcia. Największą miłością ją obdarzy swoją. A my musimy jechać do szkoły na jakieś spotkanie jest w szkole. Musimy być we dwójkę, więc poważnie brzmi. Karolina zawsze się tym stresuje. Mówię, spokojnie, będzie dobrze. W sensie spokojnie, że dobrze to brzmi źle. No, ale wiecie, o co mi chodzi. Że nic takiego poważnego, wiecie. Oby. <laughs> A ja tutaj rozebrany, bo chcę zrobić sobie awokado z suszonym pomidorem. Mam tutaj taką fajną bluzę z Reserved, nową, ale nie ubieram jej jeszcze, bo wiem, że ją zaraz pewnie wybrudzę. Kilka rzeczy do oddania. Mam pudełko po butach i muszę oddać do Reserved. Słuchajcie, przyszły jakieś takie małe. I teraz nie wiem, czy ten kod taki, co się dostaje na kolejne zamówienie, to się go oddaje też? Nie wiem, ale oddam. Pewnie go wyrzucą. Nie wiem, zamówiłem <laughs> takie coś, a przyszło takie jakieś malutkie, wiecie, konsumpcjonizm na tym kanale zawsze, nie? I zmieści się akurat po pudełko po butach i takie grubsze koszulki, ale mają jakiś taki brzeg gruby i nie czuję się w tym dość komfortowo, są takie ciężkie. A ja teraz większość zimy to ja chodzę w bluzach i sweterkach, więc pakuję to do pudełka po butach i będę musiał odesłać, zaraz to przeklikam, jak mi się uda, jak zdążę. No i robię sobie kanapkę szybko, awokado z suszonymi pomidorami, jakieś tam prosciutto na górę i uciekam szybko jeszcze złożyć vloga, zanim Karolina wróci. Złożę vloga, no i muszę przygotować sprzęt, dużą kamerę, prawdopodobnie flycama, jakiś mikrofon, bo nie wiem, co tam będzie na Sephorze, czy będzie ciemno. Nie, na awokado mam za twarde. Muszę je zawinąć w gazetę albo tutaj wyłożę. Zrobiłem sobie takie bułeczki, ser królewski i pomidory. Za dobre te pomidory, powiem wam. I prosciutto. I jest to pychota. Ja już gotowy, Karolina wróciła od lekarza z córą i co jej jest?
Przeziębienie jest. <laughs> Nie, odkasuję sobie.
Czy nie ma nic poważnego? Ty jesteś ready to go?
Odkasuję sobie. No tak, jeszcze usta. Jeszcze chwilę.
A idziesz w sweterku?
Nie, przebieram się zaraz.
Okej.
Wiesz co, ubrałam się sweterek, bo mi było zimno.
No jestem w domu i dogrywam wam paczkę, to będzie dosłownie unboxing, bo nie mam pojęcia, co tu jest. I słuchajcie, deal jest taki, jak coś wam się tu spodoba, co mam przetestować dla was w jakichś odcinkach, to dawajcie mi znać koniecznie. Tak wygląda paczka. Także na pewno się podzielę z siostrą. Zobaczymy, mnie głównie makijaż interesuje, czy pielęgnacja mnie bardzo interesuje, ale makijaż pod filmy jest taki bardziej, wiecie, i przyciąga i tak dalej. O, i dostałam na przykład ten zestaw Start, który ta dziewczyna pokazywała. Na mojej relacji możecie zobaczyć właśnie, czyli ten zestaw świąteczny, więc na pewno wypróbuję. I to jest ten produkt, który jest podobny do tego z Maca. Eisenberga mam krem taki duży, w sensie krem ma 50 ml, ale opakowanie zrobili, jakby miał 150. Vita Liberata, ta marka czasem się pojawia u nas w boksie, może w tym roku również się pojawi na święta. I tutaj mamy opalanko. Tylko powiem Wam, że taka delikatna jest, delikatne jest to opalanie, to nie jest takie bardzo, wiecie, intensywne. I tutaj jest też złuszczająca rękawiczka. Co tu jeszcze, kochani? Mamy tutaj olej z retinolem. Ritualsik. Co tu ciekawego jeszcze? The Future is Yours, Sephora, z naturalnych składników. Argan Set. W ogóle dużo setów miała ta Sephora, bardzo ciekawych. O, Rare Beauty. Paleta cieni. Ciekawe, czy... W ogóle bardzo fajny chłopak był na stoisku Rare Beauty. Dużo nam opowiedział właśnie o Rare. W ogóle muszę zaraz dograć na Insta, bo dzisiaj sprzedaż całkowita z kosmetyków Rare trafia do fundacji zajmującej się zdrowiem psychicznym młodych ludzi, co oczywiście Selena jest to bardzo zaangażowana. To jest, patrzcie, jaka piękna paleta, to wygląda jak księżyca. No, tutaj na pewno muszę nagrać teścik, bo nie miałam cieni z Rare. Beauty Blender w wersji świątecznej. Diva Curl. Powiem Wam, że... O, Rem! Ciekawe, czy mam tą paletkę. Chyba mam tą paletkę już. Czekajcie. Tak, tą paletkę mam, to się podzielę. O, podzielę się z siostrą. Wydaje mi się, że tak, sprawdzę sobie jeszcze. Tom Ford! Tom Ford Noir. Właśnie te zapachy były bardzo, bardzo mocne. Dam Darkowi, to na pewno będzie zadowolony. O, jaki piękny zestaw do rzęs. Akurat dzisiaj też zainstalowałam rzęsy, więc super. Sephora. Z Nataszy Denony mini paletka. A co tu jeszcze? O, to bardzo fajne produkty z Drunk Elephant.
Co tu jeszcze? La Perla. Uuu, z perfumy. Powiem wam, że do tego stoiska jedynego nie doszłam, więc fajnie, że coś tutaj jest. Maseczka, tutaj Nojo Farm, pewnie jakieś suplementy. Tak, suplementy. Detoksykacja organizmu. Akurat ja nie skorzystam, ale może komuś podaruję. Fluff to akurat fajne, bo do mycia twarzy. Teraz mają serię męską właśnie Fenty Skin, próbka. Tutaj mam już dużo próbek. O, i z Moroccan Oil mam mgiełkę perfumowaną i olejek. I dużo jakichś pojedynczych jeszcze rzeczy. Lip balm. A, Lash and Brow Serum z Rem. Ciekawe, czy jest fajne. Jakaś próbka zapachu. No powiem wam, że fajnie. Tutaj, o, oczywiście Egyptian Magic. Naturalny krem. Okej. KVD. Co my tu mamy? Maskara nowa. I tyle. Chyba Benefitu tylko tu nic nie ma. Make Up Forever jest HD Skin. Tak, i powiem wam, że nie wszystkie były marki wystawione, które w ogóle w Sephorze istnieją. O, tu Hourglass. Hourglass na przykład był niewystawiony. Nie widziałam. A nie, były, przecież były paletki same. Nie wszystkie marki widziałam. I to jest super. To się cieszę, że się tu znalazło, ale no na przykład Benefitu nic tu nie mamy chyba? Nie, chyba nic tu nie mamy z Benefitu, nic tutaj nie ma. Nie z każdej marki coś jest, bo tutaj właśnie z niektórych marek są po prostu próbeczki. Ale i tak wiecie, i tak się cieszę, bo mogę sobie coś potestować. Tutaj co jest? Care, Sephora Care. All in one cream color. Uuu, blush taki. Ciekawe. No, słuchajcie, trochę tego jest, także piszcie mi, jeżeli coś Was konkretnego zainteresuje, to ja chętnie nagram Wam recenzję.
Prosiliście o przepis na gołąbki, więc go dzisiaj nagrywam. Rozgrzewam sobie patelnię i podgrzeję to wędzone tofu na oliwie. Mamy tutaj też kaszę, pęczak i bulgur. Mięsko, bo robimy się gołąbki mięsne i bez mięsa. Mamy tutaj małe pieczarki, boczniaki, które podsmażymy i gotuje się wielki gar wody posolonej na kapustę pekińską. Wiele osób mówi, że to dla nich jest coś nowego i później zrobimy w tym garnku, jak już wyleje się woda, sos do wszystkiego. Oczywiście trafiam tu jeszcze przyprawy i dużo cebuli, ale najpierw bierzemy się za podsmażenie tofu. Wrzucamy ostatnie kawałki kapusty. Akurat nie miałem kamery, bo Karolina nagrywała.
Pokażesz dzisiaj, gołąbki robisz?
Tak. Wrzucimy tutaj, je zblanszujemy. Ona później będzie taka cieniutka, fajna. Ona tutaj jest ciepła, zaraz ja będę zawijał, więc wiesz, normalnie byśmy wrzucili na lód, ale nie mam na to czasu. Wrzucamy resztę grzybów. Słuchajcie, zrobimy sobie dwie wersje naraz i będziemy dzielili od razu składniki na pół. Czyli tak, mamy tutaj mięsko mielone. Dodajemy połowę grzybów. O, tutaj trochę pieczarek, trochę boczniaków. I tutaj do wędzonego tofu tak samo.
Teraz połowę cebuli. I teraz mamy tutaj te dwie kasze. I te dwie kasze, zanim dodamy, to je wymieszamy dobrze. Ulubiony sos sojowy. I dość sporo go tutaj, hop. I to wszystko nam wchłonie ten sos. Połowa tutaj trafia. Odrobinę wędzonej papryki. Tak samo do mięsnej wersji. I dosłownie odrobinkę chili. Wegetariańską wersję spróbujemy. Tutaj z mięsną wersją jest zawsze dużo tabu, czy próbować surowe mięso. Ale oczywiście możecie sobie ulepić kuleczkę i usmażyć ją na patelni i spróbować, czy jest dobrze doprawiona. Teraz najbardziej satysfakcjonująca część, czyli zawijanie. Mam tutaj przygotowane blachy. Jakąś wyższą możecie, jakąś niższą, bardziej płaskie te gołąbki możecie robić. Mamy tutaj farsz drugi, żeby się nie pomylić, najpierw robię jeden. Sprzątam wszystko w jednej blaszce, jak się zmieści, później robię drugi. Bo później nie będę wiedział, trzeba będzie przycinać, rozwalać. Tu mamy sosik już gotowy. Tak naprawdę jest to passata i możecie dodać jakiś bulion do środka, kostkę bulionową, żeby doprawić to idealnie. Ostatnio też Wicka mi napisała, że bardzo często tak robi, więc pozdrawiam.
I upieczone, piękne, przypieczone. To już chyba widać, że są gotowe, jak się przypiecze trochę, co?
W sensie twoje ogółem są od razu gotowe, bo nie trzeba, bo nie ma tam surowego nic.
A, bo nie ma mięsa, no to racja. A ile się piecze takie z mięsem?
No nie wiem, można tak z godzinkę, myślę. Ale fajne.
Wow. I to właśnie są zapiekane. Pytaliście, jak Darek robi, to właśnie się tak zapieka.
I zobaczcie, nie musicie nic gotować, stać przy tym.
No, nie trzeba osobno sosu. Naprawdę fajny sposób. Jeszcze są te gołąbki po warszawsku.
Uważaj, bo gorące. Co to znaczy?
To znaczy, że bez kapusty też się robi w sosie, tylko wiesz, kapusta jest w środku, w kotlecie, o.
Aha. Okej.
Z ryżem.
Ale tu są z kaszą akurat.
No tak.
A tak, to się nazywa kapusta faszerowana.
No dobra, ale ryż też możecie wrzucić.
Aha.
Co macie? Ogólnie co macie?
Kapusta faszerowana. Ale ładne.
Napisałaś trzy.
Idzie do taty.
Wpadłem na basen. Jestem sam. <laughs> O, takie plusy. No super.
Zmęczony? Szczęśliwy.
Proszę Państwa, zapraszam na szybki dzieciowy haul. Chcę te rzeczy wrzucić do prania dla córki, dlatego pokażę Wam, co kupiłam w Pepco i w H&M dla niej. Już inne bajki wjeżdżają, bo nie Psi Patrol. Te urocze wiewiórki i słuchajcie, ta bluza, ona nie wiem, czy to jest w dziale chłopięcym, czy nie, nieważne w ogóle to wiecie, ta płeć, jeżeli chodzi o ubranie, moim zdaniem to jest totalnie nieważne. Każdy może sobie chodzić w kolorze, jakim chce. Ta bluza jest bardzo miękka i rzeczywiście soft touch, tak jak oni piszą, więc... Wzięłam większy rozmiar, bo nie wiem, czy macie to samo, ale w Pepco i w Sinsayu te rzeczy wypadają na mniejsze albo się trochę kurczą. Z większych rzeczy <laughs> wzięłam jej taką koszulkę różowej pantery. Ja wiem, że jest za duża jeszcze na nią, ale wiecie, strasznie lubimy różową panterę, właśnie te stare odcinki oglądać. Jeszcze dorwałyśmy z Zombie Dash. Pozdrawiamy właścicieli, bo kiedyś mieliśmy przyjemność poznać właścicieli Zombie Dash. Te słodkie spodnie z tymi potworkami na kolanach. Także Zombie Dash w Biedronce, w Pepco, przepraszam, ja mówię Biedronkę, Pepco. Niestety nie mamy bluzy, bo była różowa i wiecie sobie, była wyprzedana, więc wzięliśmy po prostu spodenki, ale takie są słodkie te potworki i welurowe te spodeny. Młoda sobie wybrała też piżamę. Ja jej powiedziałam, że to jest na lato, ale powiedziała, że poczeka, no bo są z pieskami. Z takimi psiakami. W ogóle wam cennie mówię, ale wiecie, te rzeczy są niedrogie. Tutaj 20 zł na przykład za piżamę, więc naprawdę spoko są jakościowo. Mamy nowe spinki, a w ogóle jakaś woda przy kasie złapana jak zawsze. To będzie na jutro. Jakiś tam soczek. Znowu woda, soczek. Tak, spineczki sobie łapnęła. A już myślałam, że wyniosła sobie do pokoju, ale nie. Czekajcie, rachunek, o. Nie uwierzycie, znalazłam cebulę. Z naszych zakupów. Wyleciała cebula, tak. Bo byliśmy wczoraj w Lidlu i nam się cebule wysypały, nie żartuję. Taki słodziak na koka. Takie słodkie spineczki, Looney Tunes i zwykłe. I jeszcze koteczki oczywiście musiały być. Także to jest Pepco. I teraz, kochani, w ogóle sobie siedzę tutaj jak dama w tym fotelu, w moim koku. I czuję się, jakbym gadała z znajomymi, po prostu wyciągała te rzeczy, naprawdę. I co dorwałam w Hamie? Już wam pokazuję, bo bardzo przyjemne rzeczy. Między innymi za stówkę dwie pary spodni, takich misiaczkowych, milusińskich. Beżowe, a drugie są szare. Tutaj mam bluzę z koteczkami.
Oto, już dawno się na nią czaiłyśmy. Wiem, że to takie, wiecie, nadruk <laughs> trochę lipny, ale wiecie, koty, koty. I jeszcze jedna bluza. I ta bluza jest hiciarska, naprawdę hicior. I ta bluza kosztuje 54 zł. I ostatnia bluza wygląda tak i to jest z dyńkami. Zobaczcie, Hello Pumpkin, jaka słodka, będzie po prostu świetna na te następne tygodnie. Hey Pumpkin. No te dynie są też cute. Także zabieram to wszystko do prania. Dajcie znać, czy wy też pierzecie rzeczy, świeże rzeczy dla waszych dzieci. Ja zawsze piorę, bo wiecie, bo to wszystko są jakieś barwniki, są przewożone, jest kurz, ludzie dotykają, są barwione, no wiadomo, o co chodzi. Więc ja zawsze piorę, wrzucam chociażby na krótko i wypiorę. Także lecę do pralki z tym.